Everybody pick type. Cześć. Dzisiaj sobie nagramy w Minecraft Pocket Edition. Um, to jest trzeci odcinek z piątego. Dwa odcinki, czyli że do pierwszej czego jakoś tak po Wigilii. A muszę coś wam powiedzieć. Nie mam. Spadłem i mnie wyrzuciło. I nie mam. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie trzy łapki w górę, wstawię wam jakieś, jaką też grę. Się postaram. Zamknij się. Jak się słucha. To jest... Jak chcecie, to myślicie, że ja gram na modach. Nie, nie gram. W ogóle nie przełączałem. Tam mamy konia, który się nazywa Rysiek. Rysiek. Muzyki dzisiaj nie ma. Z powodu nagłej przemiany. Nie żartuję. Nie, po prostu mi się nie chciało. Teraz ja ściągnę nowego Minecrafta Pocket Edition. Tu nie będzie jak było zawsze. Zobaczę, czy to... Dobra, aha. Jakie halucyny. Boże, co to? O, jakie halucyny miałem. Wejdziemy do góry. Aż, że aż mi się zakręciło w głowie. Owie. Rysiek. Rysiek, ty złodzieju. Mam, y, tu mam kurki. Tam mają domek. O, jajeczko. O, kurde. A życia chcecie?
Bo ja nie wiem. A teraz, potem was nakarmię. Potem, czyli że teraz. E, odstawię, podstawię. O, o, jak słodko. Mm. Was też. Też, o, masz. Teraz ty masz. Masz. I ty masz. No i ty masz, to było równo. A jeszcze ty. Amdzia i Amdzia. Nie mam. Mam jedno. Waham się użyć. O. Gdzie jest kurka mała? A, tam lawa. Kurde, dużo kur. O, i jajeczka. Kurde. Nie ma. Lipa. Drogi jak szalony. I po, i, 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 po, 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 po. Um, jeszcze tego odcinka jeszcze tu nie byliście, bo wam nie pokazywałem. Nie, w ogóle. E, w ogóle jeszcze wam tego nie pokazywałem. O, dobra, niech sobie tu latają. E, byczki, sójta. No, jak się stoją. Jak lata. O, tu mają być. Ej, chodź. Też tu. Jeszcze wam muszę przynieść jedzenie. Bo na nich nie mam. Eee, krówki będę miał. Małe. Rafał. Nie. Jak mówię? <laughs> Nie. A, dobra. Biega jak szalony. Sza, a, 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 alony, e, lo, lo, lo. Jeżeli gracie w Lola, lol, w Lola, to pozdrów. A, i mam jeszcze dobre pytanie. Czy ktoś wie, jak nagrywać na komputerze? Mam do was wszystkich. Czy wiecie, jak się nagrywa na, na kompie? Weźcie mi napiszcie na komentarzu. W komentarzu albo nie wiem. Albo mi wrzućcie. Albo, albo mi jakoś, no możecie mi napisać. A ja wtedy sobie będę robił. Albo nagrajcie na swoim koncie. A ja wtedy sobie... No.
Gdzie? O Boże, krowę zabiłem. Tak, i ty. O. Na razie krów nie, nie wypuszczam. Ale to mam trzy czy dwie? Trzy. Się ustawili w tych buchtach. A zaraz wam zrobię takie buchty. Ciebie. A mamuśka musi zostać. Bo będzie doopuszczona. Nie piszcz! Jakoś. Laga miałam. Słuchaj, nie, nie miałem laga. Tu wchodź. No patrz, ta krowa. No. Skip, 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 uli. O Boże, jeszcze nie to zrobiłem. Dobra, kisam z matką. Ten dzień może krótko nie sobie trwał. W kolejnym odcinku będę jakieś mapki. Czujecie tą atmosferę? Bo ja tak, jutro Wigilia. I życzę wam bogatego Mikołaja też. Szalony. Aż. Ty. Ej, kurwa, o Boże, dobra. Na razie kur nie będę sobie. Ty. Młodzie. Dobra, niech są. Tu jest domek mojego kolegi. Jak się ma? Nie, wzięliśmy. Byliśmy w jednym u kolesia, taki dealer. Wzięliśmy od niego. Kupiliśmy chyba trzy taka, a zapłaciłem trzy ziemi. Nie, u niego to było, czekaj. A, domy. Przydałem mu. Tylko nie wiem, gdzie on, gdzie on, bo on mówi, że on się gdzieś wyprowadził, gdzieś na wschód, południe, jakoś tak. Z tamtą wyspą. Zniszczyłem.
No jeżeli chcecie ze mną grać, a nie ma, nie będziecie ze mną grać. Pech, nie? To wiem. Po prostu mm, grałem z jednym kolegą, no który mieszka w Śląsku, mieszkał. I jeszcze mieszkał. Nie wiem. I chciał ze mną grać. No to dałem mu takie i takie coś i graliśmy. A dalej podchodzi i napisał S P, bo policja. A powiedziałem, że to jest mój serwer. A on nie, bo coś tam, coś tam. I no, i policja do mnie przyjechała. Takie sacy, sacy. Boże, kury. Ciebie, ciebie. O. U. O, nie ma się. Dwie dorosłe. Trzy. Cztery, pięć było. Obstawiam. E, dzisiaj chcę w tym odcinku sobie zrobić podziemną szopę, w której będę miał kury. O, lagi mam. La... Laga miałem. Ten odcinek może tak będzie trwał. No, co za lagi? Nie wiem, albo coś mi się dzieje znowu. Tego, na tego nienawidzę. No. Biegam kosy jak szalony. W filmie tej du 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 du. Nie wiem, jakoś tak to ma być. Kurde, słońce. Crafting. To Rafał. A ja kurde. On tu niech tam jest. Ram pa pa pam, ram pa ram pam pam pam, coś tam dalej. To moja kopalnia. Dun, dun, do kilofa trzeba trzy. Nie. O, zapisało się. Pozdrow. Na samym początku chcę pozdrowić bonusa.
Um, I mam do niego takie pytanie. Czemu on nie robi co najmniej, jakby to powiedzieć, jednego odcinka, nie tak trzydzieści dwadzieścia minut. No tak trzydzieści pięć minut. I taka jakaś dłuższa, a nie jakieś krótsze. Krótsze, mało lajków, dłuższe, dużo. Albo na odwrót. Jakoś tak to było. Biegam kusy. Dobra, macie coś? Nic, dobra, na razie. Nie wiem, czy to tam. Albo nie, dobra, tak dużo tu zacząłem. Biegam kusy jak szalony. Aj, kilof. To obudź. Zamek. Pada. Zrobiło się ciemno? No to pech. Kurde! Bo miałem w tym odcinku ładny plan. Ale to jest trzeci odcinek z piątego. Jak będzie pięć odcinków, wstawiam... Nie, będzie pięć odcinków. To chcę od razu dostać... Tu, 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 tu. Chcę dostać tak z pięć łapek w górę. No kurde. Albo suby. Bo mam pięć subków, a bym chciał trochę więcej. Nie tak z dziesięć. Poproście swoich znajomych, aby jeżeli tego nie subskrybujecie, to zapraszam na ten kanał. Wczoraj chyba nie wstawiłem odcinka. Nie wiem, nie wstawiłem. A jeżeli nie wstawiłem, to to będzie. Ale chyba tak mi się dzieje, że chyba jo. Chyba. Tu będą kulki też. Obstawiam. Albo nie, to, to ma, nie, to ma być koń. Biegam kusy jak szalony. O.
O, kuń będzie miał ładnie. Trochę ziemi trzeba dać. Trzeba sobie nakopać. Bo bida w kraju. O Boże, już tyle. Tu będzie konik. Kunik. Czek. Obstawię. A mam dwa. Dobra. Pozdro. Drzwi. E, o Boże, jak lejnęło. Te drzwi to zamknięte. A zapada. Letko. Lampa, la, lama, lampa, la, lama, lama. Aha. Tutaj tak. Jakoś musi tutaj wyglądać. Tylko, że nie, nie wiedę to na koniec. Tu tu zburzyć. No nie padasz tak mocno. Crafting tam. O, gdzie koń? O. Nie padasz tak. Bo tylko dobrze, nie ma błyskawic. Bo zmokłaś. Weź. Mam jeszcze siodło. Eee, no, do ubrania go. Ale nie chcę się. To jest... Nie wiedzie. To lipa. Wyjdź. O, to konik za niedługo trzeba kończyć. Bo jakoś szybko. Crafting wygrywam. No. O, przestało. O nie. Nie pierdź. O, jak ładnie.
Po świętach będę chciał nagrywać blogi. Specjalnie. Kamereczką. Nie, jak tam? A, trzeba wjechać. Mieszka miecz. I ten zamek, bo się boję się. Ale nie, po co to rozwaliłem? Chyba trzeba kończyć. W kolejnym odcinku zajmiemy się też może gdzieś krowami. A krowy będziemy... Chodźcie z was słowa. To się wybiegali. Buźcie. Chodź tu. Chodź. No, idziesz. Łopatą chcesz? Od razu. Ta, ta chyba też musi dostać. I to też. Jeszcze raz. Wchodź tu. Na kury. Dobra, kończymy ten odcinek. O. Jeżeli wam się podoba, łapka w górę i jeżeli będzie trzy łapki w górę, stawię wam kolejny odcinek, który będzie trwał dwadzieścia pięć minut. Na razie.